Dzisiaj przed nami lekcja piąta kursu pierwszego, czyli instrukcje warunkowe, już takie bardziej rozbudowane. Zobaczmy pierwszy przykład. W instrukcji warunkowej możesz umieszczać wiele instrukcji. W tym przykładzie królik stawia flagę przed każdą monetą. Zobaczcie, co tutaj się musi wydarzyć. Najpierw królik poza pętlą przechodzi raz do góry. Następnie już w pętli zaczyna iść w prawo. Cały czas ma iść w prawo w tej pętli. Ale, nasz klocek ale, jeśli zobaczysz monetę, idziesz w lewo, czyli wracasz tu, rysujesz patyk, idziesz do góry, rysujesz flagę, wracasz w dół i w prawo, czyli w to miejsce, z którego wystartował. Zaczął rysowanie tu. Jesteś tu. Raz, dwa, raz, dwa, wracasz. Idziesz, idziesz, idziesz i znowu raz, dwa, raz, dwa. Wróciliśmy na miejsce. Idzie, idzie, zobaczył monetę. Raz, dwa, raz, dwa, wraca. Zobaczmy wykonanie tego programu. I jeszcze raz w zwolnionym tempie. Zobaczył, wrócił, narysował. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ok, przejdźmy w takim razie do zadania pierwszego. W zadaniu pierwszym nasz królik musi postawić znak ostrzegawczy przed przepaścią z kolcami. Czyli co ma się wydarzyć w naszej pętli? Po pierwsze, królik ma iść cały czas w prawo i zobaczcie, jeśli króliczku zobaczysz, a właściwie wejdziesz na kolce, to wróć w lewo, pójdź do góry, narysuj znak i raz, dwa, wróć. Idzie znowu w lewo do góry i wróć. Idzie w lewo do góry i wróć. Zobaczcie. Troszkę przyspieszymy. Za każdym razem, kiedy wchodzi na coś, musi się cofnąć, coś zrobić i wrócić w to miejsce, z którego rozpoczynał swoje zadanie. Zobaczmy w takim razie zadanie drugie. Ma powiększyć kaktusy. Nasz królik ma powiększyć kaktusy. Podejrzyjmy, jak to ma wyglądać. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy. Ma być kaktus zbudowany z trzech elementów. Popatrzcie, w jaki sposób ja zbudowałam skrypt. Najpierw poprosiłam królika, żeby poszedł do góry trzy razy. Wykorzystałam do tego pętlę. Raz, dwa, trzy. Znajdujemy się w tym miejscu. I następnie powstaje nasza rozbudowana pętla warunkowa, czyli królik będzie coś wykonywał. Po pierwsze, zobaczcie, 10 razy ma iść cały czas w prawo. On ma cały czas iść w prawo, ale jeśli zobaczysz tego kaktusa, to idziesz do góry, Najpierw zamieniasz tego kaktusa na kaktusa tego ściętego, idziesz do góry, rysujesz drugiego ściętego, idziesz do góry, rysujesz czubek kaktusa i wracasz raz, dwa do miejsca, z którego ruszyłeś. Znowu idziesz, zamieniasz ten kaktus na ścięty, rysujesz ścięty, idziesz do góry, rysujesz zaokrąglony i wracasz do tego miejsca. Zobaczcie, że to wszystko się tutaj ciągle powtarza. Wykonajmy skrypt. Zadanie wykonane poprawnie. Przechodzimy do zadania trzeciego. Tutaj mamy już bardziej rozbudowany skrypt, ponieważ królik ma dorysować pozostałe części wysepek. I zobaczcie, w pierwszej linii, w pierwszej kolumnie on idzie po tej stronie, czyli zobaczcie, w pętli idzie cały czas do góry, ma iść do góry, do góry, do góry, ale jeśli zobaczy taką wysepkę, idzie w prawo, rysuje inną i wraca do miejsca, z którego ruszył. Następnie on się znajdzie tutaj w tym miejscu, przechodzi sobie raz, dwa, trzy, bo on musi się na czymś opierać, coś musi spotkać, tutaj by nie spotkał, gdyby przeszedł tylko dwa. I teraz znowu w pętli będzie szedł cały czas w dół, w pętli, idzie cały czas w dół, ale jeśli zobaczy taką wysepkę, ma przejść w lewo, narysować inną i wrócić. Nad tym trzeba chwilkę pomyśleć, ale zobaczcie, że zadanie da się rozwiązać. W takim razie zadanie czwarte. Zadanie czwarte, gdzie mamy naciągnąć sprężyny od trampolin. Co to znaczy? To znaczy, że te sprężyny mają być takie złożone, widzicie? W ten sposób. I teraz jak wygląda mój skrypt? 5 razy królik najpierw idzie do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli znajduje się w miejscu tej trampoliny, która jest wykonana w sposób prawidłowy. I teraz zobaczcie, co następuje. O co ja proszę tego królika? 5 razy. On ma sobie chodzić w takim ruchu w prawo, w dół, w prawo, w dół, w prawo, w dół, w prawo, w dół. Czyli jakby schodzi po tych schodach. I przy okazji, jak sobie schodzi po tych schodach, to jak zobaczy taką sprężynę, to mają naprawić na taką sprężynę. Zatrzymamy się w tym miejscu. Królik ma przejść jeden raz do góry i ma wchodzić teraz po schodach, czyli do góry i w prawo, do góry i w prawo. I jeżeli spotka taką sprężynę, ma naprawić ją w ten sposób. I troszkę w zwolnionym tempie, żebyście zauważyli, w którym momencie, zobaczcie, wykonuje się pierwszy skrypt. Teraz on schodzi po schodach. I wchodzi do góry. Ok, i zadanie wykonane. Obejrzyjmy sobie zatem przykład drugi. Zobaczcie, że w pętli możemy używać kilka instrukcji warunkowych. Zobaczcie, zwolnimy troszeczkę.
Lawa zamienia się na ziemię, a woda zamienia się na lawę. I jeszcze przykład trzeci, ten przykład jest bardzo ważny. Spróbujmy zamienić miejscami instrukcje warunkowe. Niestety program przestaje działać prawidłowo. Wiesz, dlaczego tak się stało? Jeśli chcesz dokładnie sprawdzić działanie programu, używaj strzałki po lewej stronie. I teraz, kochani, zobaczcie, co tutaj się ma wydarzyć. Przede wszystkim pierwszą instrukcją to jest to, że królik idzie w prawo, to wiemy. I teraz, jeśli spotka wodę, zamienia ją na lawę. To jest jego pierwsza instrukcja, którą musi wykonać. Woda na lawę. Ale lawę zamienia na ziemię, czyli jeżeli ja zamienię wodę na lawę, to tutaj automatycznie będzie lawa, czyli od razu lawa zamieni się na ziemię. Lawa na ziemię, woda na lawę, lawa na ziemię, woda na lawę, lawa na ziemię i lawa na ziemię, czyli powstanie nam tutaj cała linia ziemi. Zobaczcie, on wykonuje dwie instrukcje, ponieważ te instrukcje mu się sprawdzają i zadanie nie jest wykonane prawidłowo. Za chwilkę to zobaczycie. Zadanie piąte jest bardzo proste, ponieważ królik ma zamieniać te rozwinięte sprężyny na te przyciągnięte do ziemi i wciskać guziki, czyli to jest prosta sytuacja. Raz do góry i jeśli spotkasz taką sprężynę, narysuj taką, a jeśli spotkasz guzik niewciśnięty, to go wciśnij. Prosta sytuacja. Troszkę szybciej. Królik wykonuje. To jest bardzo prosta instrukcja warunkowa, spełniają się dwa warunki, królik je wykonuje. Natomiast pewien problem powstanie już nam przy zadaniu szóstym. Jeszcze raz instrukcja. Przemaluj niebieskie klucze na czerwone, a czerwone na żółte. Czyli królik ma sobie iść cały czas w prawo i według tego, co przeczytaliśmy, ma niebieski klucz zamienić na czerwony, a to powinno być jeszcze w pętli, już wrzucam. Niebieski na czerwony, a czerwony ma zamienić na żółty. I teraz zobaczcie, jaki nastąpi tutaj problem. Widzicie, co się dzieje? Wszystkie klucze są żółte. To, co było w przykładzie trzecim. Niebieski na czerwony, a skoro jest czerwony, to ma być żółty. Dla królika instrukcja jest taka. Niebieski na czerwony, a czerwony na żółty. Więc jeżeli niebieski zmienił sobie na czerwony, to czerwony zmieni na żółty. Sytuacją właściwą jest zamienienie instrukcji. Zamiana tych instrukcji, czyli najpierw czerwone klucze na żółte, a następnie dopiero niebieskie na czerwone. W ten sposób królik nie będzie dwukrotnie zmieniał nam kolorystyki. Zobaczcie.
Zadanie wykonane poprawnie. Przechodzimy sobie do zadania siódmego. Instrukcja zadania siódmego. Do każdego zamka dorysuj klucz i flagę w tym samym kolorze. Dobrze. Naszym warunkiem, punktem odniesienia są te zamki, czyli dobrze by było, żeby ten królik przeszedł sobie na te zamki. No i teraz, co ma się dziać w tej pętli? On ma iść cały czas do góry. To wiemy, on ma iść cały czas do góry. I teraz następują warunki. Jeśli spotkasz niebieski zamek, to może zacznijmy tak. Idź w prawo, to idź w prawo i narysuj. Tu ma być niebieska flaga. Potem musi wrócić i iść w drugą stronę, czyli dwa razy pójdzie w drugą stronę i ma narysować klucz niebieski. Zobaczmy, częściowo wykonany program. No gdzieś nie wróciłam, a już wiem. Po kluczu on powinien wrócić w prawo. Gapiostwo. Ok, tylko jeszcze jedna rzecz do naprawienia. To powinno być na końcu, bo najpierw wykonuję instrukcję. Ok. I teraz prawidłowo narysował flagi i zamki. Dobrze, czyli to była pierwsza instrukcja warunkowa. Drugą instrukcję warunkową teraz sobie tutaj stworzymy. Już wracam. Stworzymy sobie teraz do klucza czerwonego, czyli sytuacja taka sama, tylko że jeśli spotykasz czerwony zamek, to idziesz w prawo, robimy dokładnie to samo, tylko zamieniamy kolory. Idziesz w prawo i rysujesz czerwoną flagę, potem wracasz. Idziesz w lewo i rysujesz czerwony klucz i to, co zapomniałam ostatnio, wracasz. Sprawdźmy, niebieski i czerwony. Ok, czyli kochani, przed Wami dołożenie tutaj jeszcze jednej instrukcji warunkowej, takiej samej, tylko że z żółtymi elementami. Ok, kochani, spójrzcie proszę na rozwiązanie zadania ósmego. Mamy zamienić czerwone klucze na żółte, a żółte na czerwone. Przy czym, zobaczmy, ten królik już tutaj od razu musi zacząć pracę, czyli ja mu nie nakazuję iść w prawo cały czas, tylko zobaczcie, to w prawo jest w pętli. Co nam to spowoduje? Że czerwony zamieni się na żółty i on ma pójść w prawo, już ma nic więcej nie robić, tylko ma zamienić czerwony na żółty, pójść w prawo, czerwony na żółty, pójść w prawo, żółty na czerwony, pójść w prawo, żółty na czerwony, pójść w prawo, czyli ja mu nie pozwalam wykonywać cały czas tych pętli. Zobaczcie, że w ten sposób Królik prawidłowo rozwiąże zadanie. Natomiast zobaczcie, co się stanie w momencie, kiedy ja usunę i zostawię tylko te pętle, ewentualnie każę mu pójść w prawo. Zobaczcie. Widzimy? On cały czas idąc w prawo wykonuje podwójną instrukcję. Natomiast jeżeli my ruch umieścimy w pętli, to niejako nakazujemy mu po wykonaniu tej czynności przejść w prawo. I on nie może wtedy wykonać drugiej czynności, bo kiedy zamienił czerwony na żółty, to musiał pójść w prawo, nie mógł robić kolejnej instrukcji. Gdyby tego nie było, wykonywałby kolejną instrukcję. Przykład czwarty. Wykorzystując instrukcje warunkowe możemy sprawić, aby królik poruszał się po strzałkach. Więc ma się powtarzać czterokrotnie ruch. Jeżeli, króliku, zobaczysz strzałkę do góry, to idziesz do góry, a jeśli zobaczysz strzałkę w prawo, to idziesz w prawo, po prostu. Logiczne, prawda? W takim razie sprawdźmy zadanie dziewiąte. Napisz program, który sprawi, że królik dojdzie po strzałkach do celu i postawi niebieską flagę na maszcie. Zamaluj ścieżkę lawą. Będzie trudno, bo będziemy musieli jeszcze zamalować całą naszą ścieżkę lawą. Czyli na pewno królik będzie się poruszał w pętli. I jeśli ten królik będzie spotykał strzałkę do góry, to w tym miejscu ma pójść do góry i jeszcze ma tutaj namalować lawę. To już chyba jest bez różnicy. Ok. I teraz utworzymy kolejne warunki. Ale jeśli, króliczku, spotkasz sobie strzałkę w prawo, to masz pójść w prawo i namalować lawę. Bo najpierw musi namalować lawę, a potem pójść w prawo. Chyba tak będzie łatwiej, bo jak on pójdzie, to nie namaluje. I dalej. Jeżeli spotkasz strzałkę, mamy do góry, w prawo i jeszcze mamy strzałeczkę w dół, to masz namalować lawę i pójść też w dół. Zobaczmy do tego momentu. Ok, na razie jest dobrze. I ostatnią rzeczą, którą królik miał tutaj zrobić, to było domalowanie flagi na maszcie. Tylko teraz się zastanawiam, chyba on powinien ją namalować tutaj w tym miejscu. Czyli na końcu będzie malował flagę. Ok, czyli jak spotkasz ten patyczek, to namaluj flagę. I wykonujemy zadanie. Tak jest.
Zadanie wykonane poprawnie. Przed nami ostatnie zadanie, zadanie dziesiąte. Postaw monety w miejscach wskazanych przez strzałki. Czyli tutaj coś się będzie działo. Przede wszystkim myślę, że królik powinien pójść jeden raz do góry, czyli tutaj, bo będzie naszą wytyczną są strzałki. Następnie będzie poruszał się w pętli i jeśli spotka strzałkę do góry, to ma pójść do góry i narysować monetę, a następnie wrócić w dół. Pamiętajcie, że on musi wracać. Ale jeśli spotka strzałkę skierowaną w dół, to ma zejść w dół, narysować monetę i powrócić do góry. I powrócić do góry. I cały czas jego ruch jest w prawą stronę. Sprawdźmy. Czego nie zmieniłam? Ilości. Pewnie to już zauważyliście. I szybciutko wykonamy program. I w tym miejscu kończy się lekcja piąta kursu pierwszego.